Jak wygrać i polecieć na maksa w Hello Neighbor w Robloxie. Macie sobie taki magnes. Wchodzicie tam na okno. Tu macie z bagażnika
Ty, ja już uciekam.
i bierzecie kosz metal, ciągniecie go i lecicie. Lecicie do nieba. Prawdziwego nieba. Czekajcie, bo mi się coś zgliczowało. Dobra, teraz. Kurde, nie chce działać. Jedna usterka. Jakaś usterka mi się zrobiła. Ale sami spróbujcie. Opłaca się. Nara, dajcie suba i lajka.